Cześć, witajcie, z tej strony Kacpro, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Od starości do nowości i co? E, dzisiaj szybko mówię, bo no mam czas, ale żeby szybko było i żeby zwinnie, bo nie chcę robić długiego wstępu. I tak, e, od razu mówię. Chwila. Od razu mówię, e, brama została poszerzona. E, tu stoi nowy nabytek, nowy nabytek, ale to zaraz. Tak. E, kasę już za Bizona dostałem. E, kosztował, e, zapłaciłem, e, wystawiłem go za trzydzieści dwa tysiące i tyle też dostałem. E, brama, jak widzicie, jest poszerzona, jest inna założona w ogóle brama. Nie jest ta nasza metalowa, tylko jest inna założona. Tu jest trochę przełożone, skrócone i w ogóle. Jest od razu szerzej. E, Bizon stoi na sprzedaż, no już jest sprzedany, jutro ma kupiec po niego przyjechać i już nie będzie Bizona. Kombajn i tak, i miał być wózek do kombajnu i jest, przyjechał, to znaczy pojechałem po niego. I tu jest kombajn i tu stoi, tu stoi header z wózkiem i mam nadzieję, że to będzie dobrze wszystko stało przez, do sezonu. Tu nasz roztelmasz stoi. Dobra, a my co, bierzemy się za agregatowanie i teraz już wam mówię o nowym nabytku. Ja sobie tu już posiałem poza odcinkiem. I tak, jak widzicie, tu jest nawóz, nawóz sobie posiałem po soi. I jak widzicie, jest agromasz do nas zawitał na gospodarstwo. No i co, będziemy mieć takiego agromaszyka, zapłaciłem za niego osiem tysięcy bodajże. No i mi się wydaje, że spoko maszynka, do Deutszyka idealnie pasuje. Dobra, bierzemy się za, za robótkę. Ja sobie przyciszę te dźwięki, bo tak mi się wydaje, że są trochę przygłośno. Dobra, jak też pewnie słyszycie, jest trochę lepsza jakość dźwięku, bo zakupiłem mikrofon, ale to też nie jest jakiś najlepszy mikrofon, bo jest to tylko mikrofon za sto pięćdziesiąt złotych od Mad Doga i też możecie mieć lekkie szumy z niego, bo jak to mikrofon za sto pięćdziesiąt złotych ma szumy, to zawsze, a no, no na lepszy nie. I też prawdopodobnie się, mogę się wam pochwalić, że będą niedługo może streamki odpalę. I też y, nie będą one jakoś może w najlepszej jakości, ale będą nam streamki i będziemy zbierać sobie na jakieś y, rzeczy do mojego stanowiska, takie jak na przykład słuchawki, czy mikrofon lepszy, tak? Bo no przydałoby się. No a potem no to już na takie, no na takie rzeczy, które mi będą potrzebne, tak? Na przykład na jakiś program do montowania właśnie, tak? Byśmy sobie zbierali na program. Mi się wydaje, że to też by było spoko, jakbyśmy tak zbierali sobie na programie do nagrywania.
Dzisiaj sobie trochę poagregatujemy i posiejemy. Już jest zasiewnik przygotowany. Posiejemy i będzie w następnym odcinku bodajże będą żniwa. A wy co, pamiętajcie zostawić łapę w, łapę w górę, subika z dzwoneczkiem, możecie napisać jakiś komentarz, zawsze przypinam serduszka, bynajmniej się staram. Jak będę, jak pamiętam, to przypnę. I co, lecimy po siedemdziesiąt subskrypcji. Także mordo, zostaw suba, żeby była większa aktywność na kanale, łapę, żeby się wypić szybciej. No i co, może jak streama odpalę, to się wybijemy jeszcze, ale to tak, wiecie, po drodze te streamy. Tak, żeby coś sobie, może jakaś kaska wleci. I jeżeli chcecie, to możecie mnie wesprzeć. Nie wesprzeć tylko, że się wspiera jak na YouTubie. Tylko ja wam dam link do donate'ów, to jakby, jeżeli ktoś by chciał mnie wesprzeć, czy jakiegoś donajcika wysłać, to jest link w opisie, możecie sobie wbić i zobaczyć. Na, jest link podany i wpłacacie sobie to, czym chcecie, tylko PayPala jeszcze nie ma. PayPala nie ustawiłem, ale S M S, Blik i w ogóle takie rzeczy. Zawsze można coś wpłacić, wesprzeć mnie w tym, no, w rozwoju kanału, tak? Żeby zawsze było czegoś więcej na kanale, może jakieś... Na sto subskrypcji już mam przygotowany, no nie to, że przygotowany, ale już wiem, jaki będzie specjal, więc mordo, wbijaj szybko, subskrybuj, subskrybujcie kanał, no bo wtedy dowiecie się, co jest na sto subskrypcji. Dobra, odstawiamy sobie naszego sprzęciora. Chciałem tak, takie krótsze robić, no bo po co takie długie odcinki, skoro taki krótki też wystarczy, a ja też nie chcę jakichś długich odcinków robić, żeby was nie przynudzać, no bo wiecie, to też nie jest takie fajne, żeby sobie oglądać odcinek i znudzony jest cały czas. Dzisiaj, jak widzicie, stary zestaw, bo nasz siewnik Amazonka, nasz siewnik Amazonka i agregat mamy. Dobra, obracamy się. Jak widzicie, tu już jest zaorane. Zaorałem sobie poza odcinkiem. To wymagało orki, więc zaorane jest. Jeszcze sobie nawóz dam. No i tamto pole, no i w następnym odcinku prawdopodobnie żniwa. Będzie nowy nabytek testowany, będziemy żniwować. Dobra. Tą B M kę tam oddałem, co jechałem po nowy nabytek. Była oddana szwagrowi, no bo od szwagra była pożyczona ta B M K. No i też ta akcja była na spontanie szybko, bo widziałem, oplony są. No i była, był kupiony ten kombajn.
Może trochę za tanio, ale tak też może być. No ale też sami widzieliście, ile on ma motogodzin, tak? Jak na taki kombajn, to też jestem w szoku, skąd ma on tyle motogodzin, no ale gościu mówi, że on robił w dużym gospodarstwie, no to się też mu nie dziwi temu kombajnowi. A nasz bizonek to tam nie ma za dużo motogodzin. A teraz to już nie jest nie nasz, bo już jest zapłacone i jutro ma laweta przyjechać po niego. Czy tam na kołach mają jechać, nie wiem. Ale mówi gościu, żeby go przygotować, żeby światło miał sprawne, czyli pewnie będzie jechał na kołach. Średnio bym chciał jechać takim kombajnem, ale jeżeli ktoś chce, no to co? Mi to nie przeszkadza, tak? Albo on szczęśliwie dojechał do domu i nic się nie stało. Dobra. Szybki odcineczek dzisiaj będzie, nagrywam, żeby wleciał na kanał. Czasami robię te długie odcinki. Nie wiem czemu. A i wy też piszcie, możecie pisać, jak wam się podoba ta nowa seria od y, Zbuduj Kacpro, bo według mnie pomysł trochę zaczerpłem od y, Dragon Sky Channel. Możecie sobie wbić do niego na kanał, zostawić mu suba, bo też jestem jego widzem, gram czasami z nim, ale to rzadko. Możecie sobie wbić. Zobaczcie, jak on buduje. Wiadomo, nie jestem jakoś wygórowanym budowcem, że będę budował tak jak on, ale coś tam już próbuję. Też się na tym znam, bo to gospo, które teraz jestem na nim, budowałem je samemu. Chciałem je jak najbardziej odwzorować z tej mapy Rolmaszowo, no żeby się to też bardzo nie różniło. Ale mi się wydaje, że spoko wyszło. Parę odcinków jest, wyświetlenia, no według mnie są ładne, mi się podobają te wyświetlonka. Nie, oni takie... Zawsze mam średnio trzydzieści wyświetleń pod tymi filmami od starości, a tam jakoś jest po pięćdziesiąt. Tak, pięćdziesiąt wyświetleń w ogóle jest yy, z tych, z tamtych filmów, więc mi się to podoba, że są takie wyświetlenia. No ja też się cieszę i też wam za to dziękuję, bo fajnie przyjęliście tą nową serię. Było trochę wyświetleń, łapek też w miarę było. Jak na mnie, ja się cieszyłem, że było tyle łapek i wyświetleń jak na mój kanał. Heniek. Jak na mój kanał to było, no mi się podobały te wyświetlenia. No i też wiecie czemu jest teraz, no staram się filmy, nie wiem, bo kto czyta opis, ten wie. Filmy są, będą się pojawiać, staram się co pięć, co sześć dni je wstawiać, żeby było spor-, no żeby nie sporadycznie, nie za rzadko, nie za często, żeby to były filmy. Bo ja też nie mam bardzo czasu, bo jestem w podstawówce. I teraz to nauka zdalna, też trzeba się uczyć trochę.
Silnika nie włączyłem. No i wiecie sami jak jest. Dlatego ja też nie mogę za często nagrywać, ale jakoś czasami chwilę czasu znajdę, widzicie, jest dziewiąta trzydzieści trzy. Akurat nie mam lekcji dzisiaj. To znaczy mam lekcję, ale mam lekcję dopiero o dziesiątej trzydzieści. Zaczynam, bo tam pani miała jakieś zastępstwo czy coś takiego, ale nie będę drążył tematu. No i właśnie mam chwilę czasu, więc sobie ogarnę save'a i robimy akcję siewy. Yy, Mam nadzieję, że wam nie macie za głośno ani nic, bo jak tak, to się chyba zarąbę, ale może wam trochę dojść być. Wziąłem dźwięki z ostatniego odcinka, więc chyba powinno być gites. Czy tam z przedostatniego mam dźwięki. Dobra. Ta kierownica to wam powiem teraz, to jest zarąbista. Fajnie się na niej gra. Może to nie jest jakaś najdroższa kierownica, na przykład planuję kupić Logitech G dwadzieścia siedem używanego, nie będę kupował, żeby miał shifter i w ogóle, bo one są w fajnych cenach. Może na streamkach. Możecie też mi donate'a wysłać, wesprzeć mnie, żebym miał też za co kupić. I na streamkach możliwe będziemy sobie grali z moim kolegą na serwerze dedykowanym, bo mam serwer dedykowany kupiony. I też możecie mi wysłać, e, kaskę jakąś, żeby się dołożyć do tego serwera. Nie jest on jakiś najdroższy, ale tak, żeby się, wiecie, dołożyć do serwera zawsze było git. Może zawsze, może ktoś jak będzie chciał, to mody sobie może pobrać i z nami pograć. Bo w większości modów mamy z ModHuba, staramy się bynajmniej pobierać mody z ModHuba, żeby też to szybciej szło i żeby nic się za bardzo nie cięło ta gra. Dobra. Akurat dziesięć minut tego odcinka wyszło, więc mi pasuje. Dobra. A wy co? Pamiętajcie zostawić suba, łapencję w górę, już nie wychodzę, łapkę w górę jakąś, no i subika możecie mnie wesprzeć, jak wysyłając donate'a. Też podziękuję w następnym odcinku, jeżeli ktoś wyśle jakieś parę złotych. A wy co? Jeszcze raz powiem, łapa w górę, sub, bo lecimy po siedemdziesiąt subskrypcji. Na sto subskrypcji już wiem, co będzie. I co? Gromko czekajcie na sto subskrypcji. Wy też wbijajcie jak najszybciej do stu subskrypcji. No i co? Do następnych odcinków. Na razie trzymajcie się, cześć.